Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Kolejny wielki finał. Tym razem jesteśmy w Peru i tym razem naszym bohaterem jest Nasser al jeden z najsławniejszych rajdowców świata. Dwukrotny dotychczas zwycięzca Dakaru, obecny lider rajdu na jego półmetku. Trzymamy w ręce butelkę, w której znajdzie się piasek pustyni, zabrany przez auto Nassera którym z następnych odcinków specjalnych. A już dzisiaj, dla tego, kto wylicytuje tę butelkę, składamy na niej podpisy. Thank you, Nasser, in the name of Polish children, you who you will so be donated with the wielka orkiestra świątecznej pomocy in a couple of days with the sum of your car from the desert. That's my pleasure. Thank you so much. Słuchajcie, robimy tajną akcję. Nasser okazał nam bardzo duże serce dla wielkiej orkiestry świątecznej pomocy. Więc nakleja mu serducho. Zobaczymy, czy się zorientuje, czy nie, i czy dowiezie to serducho do mety. Serducho wośpiał na metę Dakaru z liderem rajdu. Benedykta Zwanagas i Sebastian Rozwadowski po raz czwarty jadą w rajdzie Dakar i radzą sobie świetnie. Nie znamy jeszcze wyników, ponieważ część załóg tknęła we mgle na piątym etapie Dakaru. Ale według wszystkich znaków wygląda, że jadą w okolicach 10, 11 lub 12 miejsca. A więc w samej czołówce Dakaru poprosiłem chłopaków o coś dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, której finał już zaraz. Mam dla Was serca. Biało-czerwone serca, boś. Proszę bardzo. A Was proszę uprzejmie, powiedzcie, co dajecie i co to dla Was znaczy. Przekazujemy na Wielką Orkiestrę nasze koszulki takarowe. To są specjalne edycje tegoroczne z wielkimi symbolami. Polski Biały Orzeł, Litewska Pogoń. To są symbole, które promujemy i te koszulki chcemy Wam przekazać, żebyście mogli je licytować, żeby jak najwięcej kasy w tym roku na orkiestrę nazbierać. Więc Benedyta swoją, ja swoją są dla Was. I heard about that, and you know what? Uh, and, uh, Pogon, uh, 400 Thank Xavier Panseri, jeden z czołowych Dakarowców i czołowych pilotów rajdowych na świecie, Francuz mieszkający w Polsce, I mam wrażenie, że Polskę kochający, bez żadnego wahania, kiedy go zapytałem, powiedział oczywiście, że dam koszulkę teamową, i jeszcze obiecał, że ją. Po polsku podpiszę dla orkiestry. A serducho Popatrzcie nawet jest serducho orkiestry. Wylicytujcie tą koszulkę porządnie, bo to fantastyczny facet. Co uzgodniliśmy przed chwilą, ma dla Was dużą niespodziankę. Tą niespodzianką jest, pokaż tył 255, jeden z czołowych numerów Rajdu Dakar, pokaż w przód. Używana. Rajdowa Kurtka Kamila Wiśniewskiego z Dakaru 2019. Myślałem przez chwilę, jakim jednym słowem można określić to, co Kamil ofiarowuje. I wiem już, to rarytas. Rarytas. Wylicytujcie go bardzo prosimy wysoko. Naprawdę wysoko. Bo Kamil daje z siebie wszystko, żeby w tym Dakarze dojechać jak najlepiej. A od siebie daje to, co ma najcenniejszego: swoją rajdową kurtkę. Życzymy Wam wygranej w licytacji dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Arekipy w Peru. Życzymy wygranej. Licytujcie. Darek, powiedz mi, czy wiesz, co dostałeś. Oczywiście, że wiem, śledzę już od lat e, Wielką Orkiestrę. kibicuję zawsze. Mam nadzieję, że zbierą dużo pieniędzy i oczywiście pomogą e, szpitalom e, tam, w całej Polsce. Oczywiście. Jesteśmy dumni z takich Polaków, którzy nie tylko dzielnie kiedyś za chlebem z Polski wyemigrowali, znaleźli swoje miejsce w wielu różnych krajach za granicą, ale przede wszystkim podjęli wyzwania i tym wyzwaniom potrafią sprostać kiedyś Darek na chwilę dał mi podtrzymać swojego pięknego, złotego, drugiego już Beduina. Więc yy, w podziękowaniu i z wdzięczności przywiozłem dla Darka koszulkę i mam tu też serduszko, które natychmiast nakleję przy jego nazwisku na tej popierdółce. Moi drodzy, jesteśmy na rajdzie Dakar 2019. Jesteśmy na półmetku i jak tylko wrócę z Peru zdejmuję z siebie ten kombinezon i przekazuję na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy abyście mogli go wylicytować Jean-Marc przez wiele years you have been a co-pilot of Krzysztof Kołowczyc who was the best Polish Dakar driver and uh, you have succeed with him many times you are half Polish we could say because you live partly in Poland so i guess you know what is Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy and the heart of it so i will put it right there do you know Yeah of course i know yes, yes. What do you think about uh, Vosch? It's very good. It's very good, and uh, like like we said before, uh, if I can help for the auction and everything, uh, we will uh, find some very good uh, presents from uh, maybe the hope oh, the future winner, and uh, I can give you some uh, some very good uh, good stuff auction. So uh, we are thankful already because. If Jean-Marc says he keeps his word, od zaprzyjaźnionego argentyńskiego zespołu rajdowego Kolkar Racing Team dostaliśmy na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trzy czapki, koszulkę, no i elegancką białą koszulę zespołową. Postaram się dla Was zdobyć również podpisy zawodników tego teamu. A w podziękowaniu, póki co, zostawiam serduszko.